PEGI 18.
You are the revolution.
Gra Homefront pokazuje, jak gwałtownie i mocno może zmienić się nasze spokojne życie. Ludzie wycofali się do podziemi. No. Te podziemia były dla nich schronieniem. To właśnie tam stwierdzono, postanowiono stawić jakiś zasadniczy opór okupantowi.
We hit and we run.
Walka w mieście stwarza, że tak powiem, całkowicie inne pole manewru. Tutaj tracą znaczenia takie historie jak siła ognia. Ta walka się po prostu, mówiąc krótko, skraca na pewnych dystansach. Tu są przejścia między piętrami. To jest sieć kanałów, która jest w mieście. Walka w mieście, jak pokazuje historia, jest niesamowicie trudna i pochłania największe ofiary.
You want to do some good? Get me what you can.
Organizacja ruchu partyzanckiego na terenie zurbanizowanym przede wszystkim wymaga doskonałej znajomości całej infrastruktury. To nie jest takie, że wychodzisz z tą bronią i pokazujesz, że jesteś. To działanie jest wielopłaszczyznowe. To jest oparcie w ludności cywilnej. To jest zbieranie informacji. Jak wykonywać IDki, czyli ładunki improwizowane, jak wykonywać miny niespodzianki, jak wykorzystać to wszystko, nie tylko chemię, którą mamy wokół siebie, jak z nawozu sztucznego wykonać ładunek wybuchowy.
Rzeczą najważniejszą jest broń, ponieważ każda sytuacja kryzysowa w jakiejś mierze doprowadza nas do anarchii, doprowadza społeczeństwo do anarchii. Cokolwiek by się nie działo, czy będzie to jakaś ekstremalna kwestia pogody, trzęsienia ziemi, czy najazd, czy okupacja, to co wydaje się najbardziej dla nas potrzebne, to broń, która powinna w jakimś stopniu zapewnić nam bezpieczeństwo.
Will you lie down and wait so they can stick you in the ground? Every last hope extinguished.
Co daje na pewno mnie ta gra? Ona mnie mentalnie bardzo fajnie uspasabia. Ja widzę to wszystko i czuję. I myślę, że pod kątem takiego wczucia się, zarządzania, kreatywnego myślenia, przestrzegania pewnych procedur, na pewno daje bardzo dużo.
W mojej ocenie gra jest bardzo realna. W realny, rzeczywisty sposób pokazuje, jak może to wyglądać, jak może wyglądać nasze życie w przypadku takiego zagrożenia jak okupacja i najazd obcego kraju. Bardzo uważnie oglądałem, grając, przyglądałem się i zapasom, i zachowaniu uczestników gry. Producent solidnie przygotował się do tej produkcji. Przyznam szczerze, że z ogromnym zaciekawieniem przyglądałem się na przykład magazynom w grze, w której widziałem, że oprócz wody pitnej, która rzeczywiście jest w pewnych sytuacjach chyba podstawowym elementem, który powinniśmy mieć w zapasie, to była mąka, to był cukier, to były jakieś baterie, to było paliwo, czyli różne rzeczy, bez których rzeczywiście bardzo trudno się obejść, trudno je czymkolwiek innym zamienić.
Wyobraźmy sobie takie miasto jak Warszawa. Jeżeli w tym mieście przez 2 dni nie będzie prądu, to miasto umrze, bo nie będzie wody. I każde zawirowanie powoduje problem, to co mówię, z anarchią, ze strachem i ze śmiercią.
Revolution will ignite with one spark. And when it catches, it's gonna burn.
Zawsze wtedy, kiedy znajdziemy się w centrum jakiejkolwiek walki, każda sekunda jest cenna, każda sekunda może stanowić o naszym życiu. Przede wszystkim bez wiary w to, że możemy przetrwać, jakiekolwiek nasze działanie nie miałoby najmniejszego sensu.
The revolution is everywhere. You are the revolution.